Siemka, tu ThrashingMad, witam i zapraszam na kolejny odcinek Zagrajmy w King of Dragon Pass. No i zdecydowaną większością waszych głosów zwyciężyła tutaj opcja numer jeden, a więc zaproszenie tego tajemniczego stworzenia do naszej hali klanowej. Tak więc wybraliśmy tutaj najbardziej ryzykowną opcję. Jednak Matrania uprzejmie odmówił wejścia do hali, obawiając się, że uderzy swoją głową w sufit. Zamiast tego porozmawialiśmy z nim na placu targowym. Wasz lud jest tutaj pamiętany. Powiada się, że wierzycie w sześć społecznych cnót. Przyjmując na potrzeby argumentu, że musielibyście wybrać tylko jedną z nich, jaka cnota jest według was najważniejsza? No, ciekawe pytanie. A więc tak, możemy tutaj odmówić udzielenia odpowiedzi, albo też stwierdzić, że jest to obrona, honor, gościnność, sprawiedliwość, posłuszeństwo, bądź też zaradność. No cóż, trudny wybór. Zobaczmy, co ma do powiedzenia Rada Klanowa. Posłuszeństwo jest najważniejsze, ponieważ bez niego inne cnoty nie mogą być przestrzegane, mówi nasz wódz Hendrik. Honor jest najważniejszy i lepiej jest umrzeć, niż go stracić, mówi z kolei nasz wojenny wódz Minaryt. Najważniejsza jest gościnność, ponieważ bez niej Rada Króla Hjorta nigdy nie ustanowiłaby innych cnót, powiada z kolei Ordak. Cokolwiek zdecydujecie, mówi tutaj niezdecydowana Janiot. Zaradność jest najważniejsza, ponieważ bez jedzenia wszystkie inne pytania są bezpodstawne, mówi z kolei Brenna. Nie traćmy czasu na kłótnie, zamiast tego spróbujmy pomyśleć, co to stworzenie chciałoby od nas usłyszeć, mówi z kolei Orlew. Jeżeli udzielimy mu złej odpowiedzi, zacznie biegać po naszym targu, wszystko dookoła niszcząc. Ostrzega nas tutaj Rangor. A, tak więc jak tutaj odpowiedzieć na zagadkę tego tajemniczego stworzenia? Decyduję się tutaj sam wybrać odpowiedź. No i cóż, stworzenie to wydaje się być pokojowo nastawione, dlatego też chyba opcje obrony i honoru odpadają. Tak więc będzie to gościnność, sprawiedliwość, posłuszeństwo bądź też zaradność. Wydaje się ono być przyjacielsko nastawione. No i zaufaliśmy temu stworzeniu, oferując mu wejście do naszej hali klanowej, co było wyrazem naszej gościnności. Dlatego też chyba zdecyduję się tutaj na opcję numer cztery.
Stworzenie podziękowało nam za odpowiedź, udzieliło nam także słów pożegnania w archaicznej formie i odeszło. No cóż, tak więc wizyta tego tajemniczego stworzenia dobiega końca. Jednak coś mi mówi, że jeszcze w przyszłości możemy odczuć konsekwencje tego spotkania i udzielonej przez nas odpowiedzi. A jedna z naszych możnych, a więc niejaka Walensta, niestety donosi nam, że drużyna, którą wysłaliśmy na zbadanie gór Quivin rok temu, nie powróciła. I na tym etapie musimy uznać Benewę i jej towarzyszy za zmarłych. No niestety wszystko na to wskazywało. Dodaje ona również, że eksploracja byłaby bezpieczniejsza, gdybyśmy posiadali kapliczkę bogini Wingi. Albo też złożyli jej ofiarę, aby uzyskać jej błogosławieństwo znajdywania ścieżek. No cóż, trudno. Smocza Przełęcz jest niebezpiecznym i tajemniczym miejscem. A niech to. Zostaliśmy najechani przez klan Czerwonego Lisa. No jest to sąsiadujący z nami klan na północy, z którym mamy negatywne relacje. Nie jest to jednak otwarta waśń, tak jak w przypadku klanu Hillhaven. No jednak w przyszłości, jak pamiętacie, pomogliśmy klanowi Raxtanti dokonać przeciwko nim rajdu. Tak więc jest to być może zemsta Czerwonych Lisów. Posiadają oni dziesięciu jeźdźców i stu pięćdziesięciu pięciu włóczników i niestety przedarli się przez nasze patrole, dlatego też na ich drodze staje jedynie dwunastu zbrojnych tanów i sześćdziesięciu sześciu tanów. No tak więc niestety nadchodząca bitwa wygląda dla nas niezwykle niekorzystnie, ponieważ przeciwnicy mają olbrzymią przewagę liczebną. No ale cóż, mamy sporo punktów magii, dlatego też aż trzy z nich przeznaczę na wsparcie naszych wojów. Wybierzemy także taktykę ostrzału i aby ten ostrzał jeszcze bardziej poprawić, złożymy ofiarę Orlantowi. Jednak czy to wystarczy, aby pokonać bardziej licznego przeciwnika? Czerwone lisy musiały przeprowadzać szarże, będąc pod nawałą naszych strzał. Minaryt znalazł się w samym centrum starcia, otoczony przez klnących i krwawiących wojowników z obydwu stron. Bitwa na tym etapie nie jest rozstrzygnięta i mogłaby się różnie potoczyć. Co powinien zrobić Minaryt? Tak więc najwyraźniej nasz wódz wojenny Minaryt ma tutaj całkiem sporą rolę do odegrania i mógłby teoretycznie odmienić losy tego starcia. A więc tak mógłby on nie próbować być bohaterem i walczyć tak, aby ocalić życie.
Mógłby walczyć mężnie i mocno napierać na wroga. Mógłby także poprowadzić naszych wojowników do zwycięstwa, bądź też podjąć niesamowite i szalone ryzyko, aby tylko zwyciężyć w tej bitwie. No cóż, najlepszą umiejętnością Minaryta jest właśnie walka, dlatego też zaryzykujemy i wybierzemy opcję numer cztery. Minaryt wybiegł przed nasze linie i zaczął prowokować wroga do szarży. Ci zaszarżowali, lecz wtedy Minaryt wydał bardzo głośny wojenny okrzyk. Ich linia zachwiała się, a ten uderzył w nich niczym potężny młot, zabijając pierwszy tuzin wojowników, który śmiał stanąć na jego drodze. Reszta rzuciła się do ucieczki. Minaryt został ranny, jednak do końca zachował odwagę. No świetnie, właśnie na coś takiego liczyłem. Mamy więc tutaj niezwykłe męstwo i poświęcenie naszego wojennego wodza. Jednak czy to wystarczy, aby odmienić losy tej bitwy? Zaraz zobaczymy. Była to krótka, paskudna bitwa. Nasza magia spowodowała zamieszanie w ich szeregach i zdołaliśmy przepędzić czerwone lisy z pola bitwy, nie pozwalając im na splądrowanie naszej tuli. Zdobyliśmy także cztery konie. No świetnie, mamy więc tutaj wielkie zwycięstwo, choć nic na to na początku nie wskazywało. Sukces zawdzięczamy naszej magii, a także męstwu Minaryta. Nasze straty są minimalne, mamy tutaj zaledwie piątkę rannych, a straty czerwonych lisów są olbrzymie. Tak więc miejmy nadzieję, że daliśmy im w ten sposób nauczkę i nie będą już na nas próbowali najeżdżać. Okej, tak więc w ten oto sposób drugi rok naszej rozgrywki dobiega końca. Mamy więc w tej chwili święty czas i tak jak zwykle czas na podział naszych punktów magii klanowej. Tym razem mamy tych punktów niemal dwukrotnie więcej niż rok temu. No i przypominam, że możecie głosować tutaj na kilka kategorii i wasz wybór będzie miał także wpływ na naszą strategię na przyszły rok. Jednak dodam tutaj, że im mniej kategorii wybierzecie, tym większe znaczenie będzie miał wasz wybór. Spójrzmy także na przepowiednie. A nasi wróżbici zapowiadają mniej więcej normalne zbiory. Mówią także, że będzie to świetny rok na przeprowadzanie misji handlowych. Okej, także to tyle na dzisiaj. Zachęcam do głosowania, dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki już niedługo.